Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy ojcowie i bracia z zakonu świętego Pawła, pierwszego pustelnika, strzegący przez wieki skarbu, jakim jest wizerunek Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej, ale będący również sługami ołtarza Ojczyzny i konfesjonałów jasnogórskich. Drogie osoby życia konsekrowanego, umiłowani częstochowianie i pielgrzymi diecezji częstochowskiej w setną rocznicę jej istnienia, szanowni przedstawiciele władz w różnych wymiarach służby, bracia i siostry, uczestnicy tej Eucharystii i łączący się z nami przez służbę medialną Radia Jasna Góra, Radia Fiat, Telewizji Niedziela i sieci internetowych. Tytuł Królowej Polski, korony nadał Jan Kazimierz w 1656 roku, a uroczystość ustanowił papież Benedykt XV w roku 1920, zaś święty już dzisiaj papież Jan XXIII w 1962 roku ogłosił Najświętszą Maryję Pannę Królową Polski i główną patronką Polski. Tym samym zobowiązał nas do stałego zaproszenia Matki Zbawiciela w naszą codzienność. Tak jak słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii Świętego Jana, że najpierw została zaproszona Matka Jezusa, a dopiero później sam Jezus. A zatem Maryja prowadzi nasze drogi w głąb życia rodzinnego, społecznego i politycznego. Mamy prawo i obowiązek wołać do niej: Maryjo, weź w opiekę naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo. I rozważmy jeszcze kolejną zwrotkę, którą zazwyczaj nie śpiewamy. U Twych stóp się Polska ściele, w jasnogórskim Twym kościele. Stąd opieka na kraj płynie, z Tobą Polska nie zaginie.
Wróćmy do tego wołania, zwłaszcza teraz, kiedy stajemy wobec kolejnych zmagań o prawdę o nas i prawdziwą wolność. Ta prośba, zaczerpnięta z pieśni, nie oznacza jakiegoś zamknięcia na dobro i łaskę dla innych narodów świata. Nie może i nie powinna kojarzyć się z religijną pychą i rodzajem egoizmu narodowego. Te słowa nie mają nic wspólnego z maryjnością naszego narodu. Drodzy w Chrystusie, z pewnym bólem musimy przyznać, że coraz trudniej jest nam odnaleźć sens świętowania. I to nie tylko świąt religijnych, jak Niedziela czy uroczystości Królowej Polski, ale również świąt państwowych i narodowych. Żyjemy zbyt szybko i powierzchownie, by skutecznie przebić się przez weekendowe myślenie i wolność od wszystkiego, łącznie z prawdą, która boli i zobowiązuje do pamięci. Jaskrawym przykładem jest wciąż powracająca tajemnica katastrofy smoleńskiej z 2010 roku, którą próbuje się zamknąć w niszy historii, lekceważąc świadectwo wspólnej modlitwy Polaków. Każdy może przeciwstawiać swoje racje, ale powinny umilknąć wszelkie agresywne wypowiedzi pozbawione fundamentów prawdy i miłości do ojczyzny. Ważnym głosem i znakiem, które trzeba zobaczyć i osobiście przeżyć, są następujące wyryte w brązie epitafia. Akt poświęcenia narodu polskiego niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny z 8 września 1946 roku. Śluby jasnogórskie księdza kardynała Wyszyńskiego z 1956 roku, czy epitafium smoleńskie na ścianie wewnętrznego dziedzińca przed kaplicą Matki Bożej Częstochowskiej. Historia ma to bowiem do siebie, że nie wystarczy się jej wyuczyć, rozpoznając fakty i opinie, bo one mogą być zmanipulowane agenturalnym kłamstwem Tutaj na Jasnej Górze chodzi o coś więcej. Historia jest i może być naszą wewnętrzną siłą, więzią osobistą z przeszłością poprzez niepokalane serce Maryi. To ona uczy nas tutaj odpowiedzialności za losy Polski, za ludzi i wspólnoty, które jej tworzą. I tak to już jest od początku naszego narodu, poprzez tajemnicę przyjęcia chrztu za Mieszka I w 966 roku. Nasz naród został związany z tajemnicami życia, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa i z obecnością Jego Matki stojącej pod krzyżem. Maryja od początku naszej państwowości jest wielkim znakiem danym nam przez Boga, o czym zaświadcza święty Jan Apostoł w Apokalipsie. Podobnie w liturgii czytań mszalnych poprzez list świętego Pawła do Kolosan zostaliśmy wezwani do postawy dziękczynienia wobec Boga za uzdolnienie nas do współuczestnictwa w życiu Bożym i w dziele świętych. Apostoł w tym liście bardzo mocno zaznacza, że przed przyjściem Chrystusa wszyscy byliśmy w ciemnościach grzechu i śmierci. Mamy prawo mówić, że przed tajemnicą chrztu naszego narodu pozostawaliśmy w ciemnościach śmierci pomiędzy narodami świata i wielkimi kulturami. Z kolei ewangeliczny zapis świętego Jana, ukazujący nam Maryję stojącą wiernie pod krzyżem jej Syna, jest dla nas ciągłym zobowiązaniem. Na Golgocie wobec Maryi i wiernych Jezusowi została zatrzymana raz na zawsze błędna logika, która podsuwała człowiekowi plan, aby żył tak, jakby Boga nie było. Jezusowy testament z krzyża stał się naszym darem i zadaniem, aby wprowadzić Maryję do siebie w naszą codzienność oraz zmagania o podmiotowość i suwerenność wśród narodów świata. Drodzy w Chrystusie, warto w tym miejscu naszej refleksji przywołać słowa wypowiedziane przez błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie 29 marca 1964 roku.
Rozumiemy, co znaczy Bóg w dziejach narodu i państwa. Bóg w programach, w prawach i konstytucjach narodu i państwa. Ale rozumiemy także, co to znaczy nieszczęście walki z Bogiem. Jest to nie tylko nieszczęście Kościoła, ale nieszczęście rodziny i każdej duszy, nieszczęście państwa, narodu, życia gospodarczego i społecznego. Wpraww czy później walka z Bogiem będzie katastrofą i ruiną całego ludu i ładu, nie tylko społecznego, ale gospodarczego i politycznego. Będzie zagładą kultury i kresem dla pokoju. Zrodzi chwasty nienawiści, a tego nikt nie chce. Dlatego w duchu dzisiejszego pierwszego czytania z księgi proroka Izajasza chciejmy wypełnić to zobowiązanie. Wstąpmy na górę Pana. Niech On nas nauczy dróg swoich, bo inaczej nie wypełnimy tego wyzwania, o których mówił błogosławiony ksiądz kardynał. Dziś, gdy w polskiej szkole ogranicza się do minimum lekcji historii narodowej, trzeba przypominać prawdziwą miłość wobec ojczyzny, która raz chwytała za broń, aby bronić niepodległości. Innym razem, by uprawiać ojczystą ziemię i odbudowywać zburzone domy, świątynie i stale leczyć rany zadane ojczystej kulturze i ludziom. A wspominając nieodległą historię, by drukować i czytać zakazaną polską literaturę, czy brać udział w tygodniach kultury chrześcijańskiej, bo naród miał usta zamknięte. Ważne jest wywieszanie flag narodowych i śpiewanie hymnu, nie tylko na stadionach, ale nie wolno nam zapominać o obowiązku modlitwy za ojczyznę, który spoczywa na każdym i każdej z nas. A ona domaga się nie patosu słów, lecz polega na pragnieniu dobra wspólnego i nieuczestniczenia w żadnym kłamstwie, nawet pod pozorem prawdy, na jakiejkolwiek płaszczyźnie, w rodzinie, szkole, uniwersytetach czy zakładach pracy. Tego domaga się miłość i sprawiedliwość wobec ojczyzny. Drodzy bracia i siostry, zakończmy nasze rozważanie modlitwą księdza Piotra Skargi.
Boże Rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twojemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Przyzywając zaś Maryję, naszą Matkę i Królową, wołajmy: weź w opiekę naród mały, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały. Maryjo.